Kochani, pokażę Wam teraz, w jaki sposób korzystać prawidłowo z testów dostarczanych przez Waters. Mamy trzy rodzaje testów. Pierwszy to jest test, ten przeźroczysty, który pokazuje nam zawartość chloru w wodzie. Drugi test, ten pomarańczowy, pokazuje nam kwasowość i zasadowość wody, a trzeci, ten niebieski, granatowy, pokazuje nam zawartość magnezu i wapnia w wodzie. Będziemy robić teraz test na zawartość chloru w wodzie. Zobaczcie, do jednego pojemniczka wlewamy wodę z kranu. Do drugiego pojemniczka wlewamy wodę z dzbanka Ace Bio Plus i dodajemy do każdej buteleczki po dwie kropelki testu. Zobaczcie, delikatnie widać, że woda zaczyna się już barwić. Natomiast jeżeli dołożymy jeszcze po jednej kropelce, żeby ten test był wyraźniejszy, tak? Czyli żeby zawartość tego współczynnika była większa, to wówczas widać tą różnicę o wiele bardziej. I zobaczcie, w wodzie kranowej zabarwiło się na żółto, mamy chlor. W wodzie z Ace Bio Plus nie zabarwiło się, czyli jest już pozbawione chloru. Kochani, teraz będziemy robić test na kwasowość i zasadowość wody. Znowu dajemy do tej wlewki po lewej wodę z kranu. Tutaj wlejemy wodę z Watersa. I dodamy po dwie kropelki. Jak widzicie, woda z Watersa barwi się na niebiesko, pokazując swoją zasadowość, natomiast woda z kranu jest w kolorze, powinna być w kolorze zieleni. Natomiast teraz tego może nie widać. Podsunę tutaj taką białą kartkę dla kontrastu. Można byłoby zobaczyć. I jeżeli dodamy po jeszcze jednej kropelce, to zobaczycie, że ta różnica, poleciało więcej, dodamy jeszcze po dwie kropelki, że ta różnica będzie o wiele większa. Zobaczcie, tutaj widać, że już idzie w zieleń, a tutaj idzie w bardziej niebieski kolor. Kontrastując.
Widzimy, że woda z Waters, z dzbanka Ace Bio Plus jest zasadowa, jest alkaliczna, natomiast woda z kranu jest kwaśna. Test na zawartość magnezu i wapnia w wodzie. Do tej zlewki po lewej stronie wlewamy wodę z kranu. Po prawej wodę z dzbanka Ace Bio Plus. I teraz woda z Watersa powinna nam się zabarwić na kolor czerwony, taki intensywny, a woda z kranu taki kolor różowy. I dodamy po dwie kropelki. Tutaj jeszcze dokładniej nie widać tego kontrastu, dlatego podłożę dla kontrastu białą kartkę i żeby to lepiej pokazać, dołożymy jeszcze po dwie kropelki, żeby było widać tą różnicę. Dla kontrastu z tą białą kartką to widać, że ten kolor jest bardziej, nie wiem jak to kamera pokazuje, ale to są takie subtelne różnice, natomiast ten kolor wody z Watersa jest bardziej intensywny, a kolor wody z kranu jest taki mniej intensywny, jest taki mniej różowy, tu o to chodzi. Także ten test też dowodzi tego, że woda z Waters zawiera magnez oraz wapń w swoim składzie w większym stopniu niż woda z kranu.